Trzeciego dnia po śmierci Jezusa uczniowie otrzymują pierwszy sygnał, że Jego ciała nie ma w grobie. Udają się sami, aby to sprawdzić. Będą potrzebowali jeszcze całych czterdziestu dni spotkań z Jezusem w różnych sytuacjach i okolicznościach, aby dać naprawdę się przekonać, że On żyje. Jezus zmartwychwstały spędzał z nimi czas, spożywał posiłki, wędrował z nimi, nauczał ich o Bożym Królestwie, przygotowywał im śniadanie. Mogli Go dotknąć, mogli usiąść koło Niego, mogli na Niego patrzeć. Przez czterdzieści dni. Dopiero wtedy obudziła się w nich tak silna wiara, że za prawdę o zmartwychwstaniu byli w stanie oddać swoje życie, przekonywać kolejne pokolenia uczniów, że On naprawdę powrócił do życia. My również nosimy ten pierwiastek zmartwychwstania w sobie, tego przekonania, że Jezus naprawdę żyje, że jest pośród nas. Jak samo mówi, jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Pokój i dobro.